Cześć wszystkim, z tej strony Afgan, witam was w kolejnym odcinku na kanale Fabryka Kluczy kropka p l. Dzisiaj gramy, znaczy dalej maltretujemy Crysisa trzeciego tym, tą jedną strzałą, trochę jak Robin Hood. Witam was w tym materiale, jest to bodajże trzecia albo czwarta misja, gdzie będziemy wysadzać piękną, ładną tamę, którą tam możecie, przynajmniej skrawek jej możecie zauważyć. Trochę tutaj spierdzieliłem sprawę, ponieważ obudziłem chłopaków z celi i już wiedzą, że tu jestem, także dlatego została mi jedna, jedna strzała, a reszta wygląda na lekko zdziwioną i czeka, aż ich dopadnę. Także będzie się działo, będzie trochę strzelania, będzie trochę wybuchów, więc spodziewajcie się, że materiał będzie dość, dość dziwny. Także jedziemy, tutaj gościu się wychylił i już nie mam strzały w tym momencie. Oczywiście mam jeszcze inne groty, ale nie chce mi się ich zużywać, ich jest zaledwie trzy. Trzeba zbierać strzały, które się po prostu wystrzeliło. Okej, tutaj gdzieś jest bardzo blisko koleś, idzie. I nie żyje. Gdzieś tutaj jeszcze powinien być jeden koleś, ale za bardzo go nie widzę. O, to po drugiej stronie jest, biegnie sobie chłopak. Żeby się za bardzo nie zmęczył, to ja do niego podejdę. Nieźle koleś spanikował, zaczął strzelać w ogóle do wszystkich. O, jeszcze ten mnie zauważył. W ogóle to mógłbym wziąć sobie karabinek i przestać się bawić w, w łowczego. Gdzie jest mój karabinek? No też ładny. Oj, nie ten guzik, jak zwykle. Okej, tu się jeszcze koleś szwenda. Dobra, ale nie, jednak wolę łuk. Jednak po cichu, jak się zabija gości, to jest jednak taka lepsza radość, lepsza radocha. Można się bardziej bawić. Okej, tutaj widzę, że jeszcze mam strzałę, której nie wziąłem, także takie, takie rzeczy. Niestety, o, ha, to jest ta, co się w drzewo wbiła, nie za bardzo trafiłem w gościa. Nie wiem, czy powinienem w ogóle takimi, takimi motywami się chwalić, że nie umiem trafić w cel. Eju, ale ich tu jest, ale ich tu jest, masakra. No nie, <laughs> mój sąsiad chyba stwierdził, że dzisiaj czas na wiercenie, no i sobie wierci.
Uwaga! Obiekt prorok.
Nie ten guzik. Musimy się włamać do wieżyczki, żeby do mnie nie strzelała. Za to trochę postrzela do innych.
Powiem wam szczerze, że ja jeszcze od tej strony tej misji nie przechodziłem, także jestem lekko też zdziwiony. Nie wiem, dlaczego w ogóle tędy zacząłem przechodzić tą rundę. Wcześniej wchodziłem z prawej strony, tam jest nawet takie fajne rusztowanie przystosowane do tego, żeby wejść bokiem. A tutaj tak jakoś dziwnie mi trochę to wyszło, ale co ja będę narzekał? O, jeszcze jedno działko, które za bardzo za mną nie przepada, trzeba by też je zlikwidować. Włączymy maskowanie i przejmiemy na wypadek tego. Ojej, nie to co trzeba włączyłem. Ach, mi się guziki dzisiaj plątają. Co ja piłem? Ale powiem wam, że w tym momencie, z tego co widzę, to nawet mogę się cieszyć, że tędy poszedłem, bo zdobyłem kolejne punkty odblokowania. O, fajnie, kolejny, jeden. No to normalnie czat, ale co by tutaj ulepszyć? A, co mi zależy. Odblokujmy to. I idziemy do windy. Poproszę na górę. Na razie. <laughs> Chyba wiedzą, że ja tam jestem. Dobra, teoretycznie powinny im chyba te miny właśnie <laughs> wybuchnąć w twarz i właśnie to zrobiły. Nie wiem, czy tam jeszcze coś jest ciekawego. Oj. Sporo sprzętu tu widzę i sporo zamków do szyfrowania. Dzień dobry panowie. No i po co, po co się w człowieku wychylał, teraz walasz się po ziemi. Taki z ciebie człowiek. Zlokalizuj generatory, generatory hydroelektryczne.
Zapora Fulton jest automatyczna. Generatory mają wyłączniki awaryjne.
Okej, tu musimy złamać, żebym laserem po oczach nie dostał. Yy, tu mogłem też jakoś wejść, ale nawet nie wiem jak. Yy, tu sobie zbiorę amunicję. No i lecimy, lecimy z imprezką. Pozaznaczajmy sobie wrogów, żebyśmy wiedzieli, z której strony nas atakują, jak już nas zaczną atakować. No się chłopaki rozpierzchli trochę po całej tej.
Powiem wam, że jeszcze granatami za bardzo się nie bawiłem, więc... O, <laughs> oni też się bawią granatami z tego co widzę. Jeszcze nie trafiłem w drzwi, no dobra. Inteligencja u mnie zerowa, ale <laughs> przynajmniej przeżyłem jakimś cudem. Tutaj mamy gościa z granatami, a tu jeszcze mam taki bajer w ogóle. Trochę coś przeskakuje ten bajer, ale... Czy ta wieżyczka próbowała zestrzelić granat? Koleś mocny, ty strzela mu po stopach, jeszcze stoi. Jeszcze mnie widzi. Dobra, tam mamy snajpera, ale nie chce mi się za bardzo z nimi walczyć, więc sobie pójdę tędy.
Uwaga! Obiekt Prorok zaklasyfikowany jako cel podstawowy.
Teraz udam, że ich nie widziałem, wejdę sobie do szybu wentylacyjnego. No i przejdziemy sobie dalej, zobaczymy, jak te generatory ładnie wyglądają albo nie wyglądają. Czy tutaj nikogo nie ma? Z tego co widzę, raczej nie. Jakiś fajny pistolet znalazłem, ale nawet nie wiem co to jest. Nie wiem po co go zmieniłem za mój zarąbisty karabinek. Ale weźmiemy go. O, ho, ho. Wyrzutnia rakiet, ale mi się nie przyda, ja zrobię taki bajer. Nie powiem po co to hakuję, bo nie mam, nie będę wam psuł zabawy. Kolejne punkty, odblokujmy sobie coś. Czemu tylko po jednym? No nic, to uzbieramy. I zlikwidujemy pierwszy z generatorów.
Zasilanie rozdzielni na poziomie siedemdziesiąt procent i spada.
Generator został wyłączony. Teraz, tak jak pewnie słyszeliście, pozostał mi jeszcze jeden,
Helikopteru. Jeśli coś planujesz, szefie, to planuj szybciej.
do którego sobie również przepłyniemy, bo po co będziemy marnować amunicję? W końcu teoretycznie jest kryzys, tak? Ktoś mnie widzi. Pod wodę. Ale tu syf, ja cię pierdzielę. Nic nie widzę. Totalnie nic nie widać.
Hmm. Podoba mi się ten pomysł. O, jeszcze przeżył, no. Dobra, to już mamy z głowy. A, że to może wybuchnąć. A ta się może bardziej odsunę. A, widzicie, taki bajer. Płomienie. Okej, idziemy na dół. Tutaj znowu mamy wyrzutnie rakiet, amunicję. I ostatni z generatorów.
Wykryto wtargnięcie na teren w sektorze dwa Alfa.
Hmm, co by tutaj wziąć? Dobra, niech będzie tak jak jest.
Dobra, weszliśmy.
Romeo jeden. Znajdź wyłączniki. Wyłącz to kurwaństwo.
Cholera jasna, nie ma czasu. Przyciśnijmy ich trochę.
No, jak możemy zauważyć, kolega się chyba trochę zdenerwował, trochę za bardzo. Nie chciało mu się przyciskać, przyciskać przycisku, bo z-, z-, wolał trochę poniszczyć, trochę się zdenerwował, więc chyba nawet dobrze mu to dla psychiki zrobiło. Ła! Spadłem, dobra. Yy, wróć. Wróćmy do <laughs> ostatniej pozycji.
Ewakuować personel pomocniczy.
Mam na myśli co innego. Spodoba ci się.
Ale czy nam się spodoba, to jest pytanie dopiero. Rozproszyć się i znaleźć chłopa. Teraz tędy, tędy. Podłożyć ładunek. I oglądać, napawać się bardzo ładnym widokiem. O, śmigłowiec, który raczej nie za bardzo za nami przepada. O, nawet dwa jeszcze łodzie. Co jeszcze by tu się przydało? Jakiś odrzutowiec pewnie jakby był, to też by byłoby dobre. Boom. Wow. Się chłopak słabo trzymał. Bardzo ładny widok. Taki wręcz można powiedzieć, że poetycki. Napawający radością. Chociaż po głosie może trochę nie słychać tej radości. I tym oto ładnym akcentem, że się utopiłem, kończymy ten materiał. Dzięki za uwagę. Do usłyszenia w kolejnych dwóch materiałach z Crysisa, gdzie będziemy maltretować multiplayera. Afgan, na razie.